Witam, tu Aristejo, prowadzący krucjatę przeciwko nieumarłym. Musimy szybko znaleźć jakąś armię, gdyż po co szał miałby się marnować? Tu widzę dwie armie. Trochę silniejsi, trochę silniejsi. Ale chyba będę wolał, chociaż może jednak powinienem wpierw tu uderzyć. Łuczników mają mnóstwo, naprawdę mnóstwo. A, spadł szał. Dobrze. Szybko sobie nabijemy nowy. Okej. I jeszcze raz. A nowy szał jest nam potrzebny, aby przywołać naszego sojusznika, posłańca Reginy, który dosyć fajnie może zablokować tutaj łuczników. Teraz tak, skrzynek to ja tutaj nie widzę, to co oznacza, że nie musimy za bardzo pchać się do przodu. Ale fajnie by było jakoś tutaj się zebrać razem. Czyli tak. Niech będzie, że tu. Poczekajcie. Tutaj. Nie, na początek jednak. Jednak coś takiego. Ale później, owszem, będziemy tutaj strzelać. Tu poczekajcie chwilę. Chciałem, żeby się miejscami zamienili. Chociaż... Nie, dobrze. Niech się zamienią miejscami. Tak. Tutaj kroczek. Przekażemy. Chociaż w sumie źle zrobiłem. Bo paladyni nie będą mieli komu przekazać. A, dobra. Nie uderzamy. Zależy nam na tym, aby jak najdłużej posłaniec żył. Tak. Możemy spróbować najwyżej. Ale nie, nadal widać, że paladyni będą przed inkwizytorami. Ale to nie jest problem, bo w następnej turze będzie można przekazać. Najważniejsze, żeby nasze dziecię wojny przeżyło do kolejnej tury. O, Oj, na krawędzi. Czyli tak, tutaj nic nie robimy. O, właśnie. Tak. A, nadal złamana. Zmniejszamy liczebność wrogów. Mam nadzieję, że podwójna śnieżyca tutaj może wiele zmienić. Aha, tak. To teraz tu wypadałoby bić. No właśnie. Nowa tura. Poszalejemy. Okej. Jeszcze raz to samo. Tylko że mocniej. Jeszcze trochę łuczników zostało. Tu poczekajcie. Tym razem... Nie no, bo kontratak zabije, to nie. Tu... O, to ma sens. Skubniemy. A. Teraz nawet jakby dzieciom padło, to nie powinno być to już tak bardzo problematyczne, tym bardziej, że o właśnie, zniszczymy łuczników. Tu nic. Ale za to paladyni mają coś fajnego. Okej. <laughs> Okay. Pięknie. Jeszcze się nam na coś przydała pomoc naszego przyjaciela. Ale teraz już pewnie padnie. A? A może teraz? A nie. Dobrze, to tutaj nic nie robimy. Szał zbieramy many trochę mało. Dlatego nie będziemy jej wydawać. Wiemy. Wiem. A całkiem fajnie idzie. Dobrze, to czekajmy na manę. Tu można w sumie uderzyć. Już nie potrzebuję ich blokować. Zanim tu podejdą, to przecież padną. Wystrzelamy. Bezproblemowo. O, teraz nawet. Tylko też się zastanawiam, czy skorzystać z buteleczki, ale chyba jednak tak. O, kolejna część.
Fragment parowego mackoida. Czyli tak. Możemy tu zobaczyć. Ale to na takiego bardziej poważnego przeciwnika bym zachował. O właśnie, przecież my mamy tak dużo many. Warto z niej skorzystać. Tutaj widziałem przecież armię. Dobrze, akurat obserwatorzy uciekli, a oni tu są najgroźniejsi. Skrzyneczka. Kto jest drugi? Tu, dobrze, to czyli możemy od razu się pofatygować. A tu jeszcze jest skrzyneczka. O. To troszkę komplikuje sprawę, ale nie na tyle, żebyśmy nie mogli z tego skorzystać. Mam nadzieję, że śnieżyca naprawdę dobrze tutaj dogodzi obserwatorom i po prostu pozabija, gdyż ta formacja potrafi przejąć na chwilę naszą formację, a to nie jest dobre, to jest nawet bardzo bolesne, ale nawet gdyby coś takiego się zdarzyło, to nie ma tragedii, mamy spore możliwości, jeśli chodzi o wskrzeszanie. I na tym będziemy bazować. Pięknie. Czyli zostały już tylko węże, a węże nie stanowią większego problemu. A na wszelki wypadek możecie tutaj bliżej paladynów stanąć i będziemy spowalniać. Tu wreszcie kolce się postawi. No tu nawet widzę, że jest ogranicznik, czyli muszą i tak tędy się przemieszczać. Tu pułapki. Generalnie jest fajnie. Nie ma co narzekać. Bijemy. Tu kolejna szansa. I w sumie albo zajmijcie tu lepiej pozycję. Też jest dobrze. Tutaj skrzyneczka. A, słabiutko. Tylko kasa. Tu damy sobie jeszcze jedną szansę. Kroczek do przodu. I zostajecie. Żadnych planów na wieczór dla was nie mam. <laughs> Okej. Tutaj. Nie no, podchodzić nie ma po co. Bijemy. To są najgroźniejsze węże. Dlatego będziemy je skubać.
Nie, ale już tak mało zostało. Możemy teraz tutaj spróbować. Tutaj też i tutaj. Ale liczę na to, że moje czary obszarowe sporo mogą tutaj zmienić na naszą korzyść. Ja dzisiaj wybrałem słabszą wersję. Aha. Okej. No i przyłożymy z mocniejszej. I to powinno zakończyć ten pojedynek. Chyba że jednak węże są dosyć wytrzyma. O, tylko jedna formacja. Dobrze, to nie jest problem. Niech zostanie jak jest. Chyba żebym strzał uderzył, ale nie. Tu możemy dążyć do zwarcia. Rąka szczęścia. Bijemy. Może to nawet zakończyć pojedynek, ale jeszcze nie. Ale jesteśmy już blisko. <laughs> Prawie. Możemy odczekać jedną turę. To nie jest problem. O, jaki. Jajeczko. Kasa. Rzeźnik. Zniszcz 25 armii wroga z rzędu, nie uzupełniając swojej armii. To może dobrze, że po posiłki nie poszedłem. Fajnie. Tutaj coś widzę. Zdobądź osiągnięcia. Postrach życia. Wojak rzeźnik, opanowany wojownik, postrach śmierci i szukający zwady. Czyli mamy takie grupujące wiele osiągnięć. No fajnie. A ja myślałem, że to było coś związane z tym złotkiem, ale to chyba jednak nie o to chodziło. Ale coś tutaj było widać, nieprawdaż? Nawet dwie armie. Wow. Teraz jak tu się dostać? Ktoś tu stoi. I kolejna armia bohatera. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym powalczymy, pogadamy, zobaczymy.